Cześć, witam Was w ten piękny, słoneczny dzień. Mam nadzieję, że zanim filmik wrzuci się na stronę YouTube, to jeszcze ten <laughs> dzień będzie, bo ostatnio bardzo długo wgrywał mi się filmik. Kochani, tak jak mówiłam, rozpoczęłam cykl poczytajek na temat kształtowania różnych wartości. Taki cykl troszeczkę i dla dzieci, i dla rodziców. Dzisiaj z tego cyklu następne opowiadanie o Zuzi i Benito, gwiazdach literatury. Popatrzcie, zwierzęta zebrały się w lesie. My też lubimy, prawda, spotykać się z przyjaciółmi. No w tej chwili jeszcze nie możemy, ale za chwilę pewnie to już wszystko minie. Zuzia i Benito, gwiazdy literatury. Żyjące w lesie zwierzęta spędzały dni na wypełnianiu swoich obowiązków, a wieczory rezerwowały dla spotkań na polanie. Opowiadały sobie wówczas rozmaite historie i dzieliły się swoimi doświadczeniami. Niektórzy potrafili śpiewać, inni grać na instrumentach albo piec pyszne ciasta. Czasem mieszkańcy lasu ze zdumieniem odkrywali nowy talent któregoś z sąsiadów. Tego wieczora, kiedy żaba Klara skończyła swój śpiewaczy występ, a pajęczyca Penelopa pokazała im nowy wzór makatki, dżdżownica Zuzia wychyliła łebek z ziemi i powiedziała: Bardzo bym chciała śpiewać tak ładnie jak ty, Klaro, albo robić takie piękne makatki jak Penelopa. Ale nie jesteś ani żabą, ani pajęczycą. Jesteś dżdżownicą. Masz na pewno jakieś inne zdolności, prawda? Zapytała motylka Malwinka. Dżdżownica Zuzia zaczerwieniła się cała i wyznała nieśmiało. Bardzo lubię pisać wiersze, ale nie wiem, czy wam się spodobają. Przeczytaj, bardzo prosimy, przeczytaj, zakrzyknęły wszystkie zwierzęta. I maleńka Zuzia wspięła się na kamień, wyprostowała i wyrecytowała wierszyk. Liście na drzewach zasłaniają słońce, dlatego najlepiej czuję się na łące. Gdy nadciąga burza, nie boję się wcale. Śmieję się w deszczu, śmieję się w upale. Jestem dżdżownicą, Zuzia się nazywam. Mieszkam sobie w lesie i jestem szczęśliwa.
Rozległy się gromkie brawa. Zuzia ukłoniła się, tak jak to robią wielkie gwiazdy. Naprawdę czuła się bardzo szczęśliwa, bo mogła podzielić się z innymi swoją poezją. I dumna z siebie, bo wszyscy docenili jej talent. Talent małej dżdżowniczki. Ale ktoś przyglądał się scenie ukryty za drzewem i nie klaskał. Uważał, że wiersz wcale nie był dobry, a ta mała dżdżownica niczym nie zasłużyła sobie na taki aplauz. To był lis Benito. Nie mógł już wytrzymać. Oburzony, że taka zwykła dżdżownica zdołała wszystkich oczarować, wyszedł nagle z kryjówki i prychnął pogardliwie. Gdybyśmy urządzili konkurs na najlepszy wiersz, to na pewno ja zostałbym zwycięzcą. Wtem odezwała się Zuzia. Mówiła bardzo głośno i bardzo poważnym tonem. Bardzo się denerwowałam, zanim postanowiłam przeczytać wam mój wiersz. Ale go przeczytałam, bo tutaj wszyscy dzielimy się naszymi talentami i nie boimy się, że ktoś będzie nas oceniał. Masz rację, Zuziu, zakrzyknęła orlica Altamira siedząca wysoko w koronie drzewa. Pokazałaś, że wierzysz we własne siły i masz do nas zaufanie. Brawo! Kiedy Benito usłyszał komentarz Altamiry, zrobiło mu się przykro. Dlaczego, dlaczego zawsze muszę coś zepsuć? Pomyślał zły na siebie. Było oczywiste, że nikt go tu nie rozumie. Ale mały gryzek zrozumiał, że w gruncie rzeczy lis Benito jest trochę nieśmiały. Podszedł do niego i zapytał: a do czego ty masz talent? To pytanie zaskoczyło Benita. Odpowiedział zmieszany. No więc chyba całkiem nieźle wychodzi mi wymyślanie różnych historii, ale nigdy ich nikomu nie opowiadałem, więc nie mam pojęcia, czy mogą się komuś spodobać.
Opowiedz nam coś, opowiedz! Zawołali wszyscy zgodnym chórem. I kiedy zapach wiciokrzewu zaczął wypełniać las, a słońce chyliło się ku zachodowi, Benito poprosił wszystkich, żeby usiedli w kręgu. Sam zajął miejsce w środku i opowiedział historię tak pasjonującą, że żadne ze zwierząt nie zauważyło, kiedy zrobiło się zupełnie ciemno. Nagle w mroku rozległ się znajomy głos. O co chodzi? Dlaczego siedzicie tak wszyscy z rozdziawionymi pyszczkami? Ciii, nie przerywaj, Zofio, uciszyła sowę jej przyjaciółka Altamira. Lisek Benito postanowił w końcu podzielić się z nami swoim talentem do snucia opowieści. Nie masz pojęcia, jak wspaniale to robi. To doskonały temat na nasze dzisiejsze zajęcia, pomyślała Zofia. Poproszę, żeby każdy z moich uczniów opowiedział o swoich talentach. Nowej uczennicy Kirze bardzo się przyda taka lekcja. Pamiętacie Kirę z poprzedniego opowiadania? Będzie mogła lepiej zrozumieć, o czym mówiła jej Lucynka poprzedniej nocy. Swoją drogą ciekawe, gdzie podziewa się mrówka Kira. Czy śpi nadal w grocie Oskara? A może wróciła do swojego mrowiska? Zofia nie musiała długo czekać na odpowiedź. Wkrótce Kira pojawiła się na polanie w towarzystwie Lucynki. Kiedy jedne zwierzęta ruszyły do domu, inne szły do szkoły. Od tamtego dnia lis Benito czuł się znacznie lepiej. I chociaż czasami wybierał samotność, przychodził na wieczorne spotkania z sąsiadami. Odkrył, że może być tym, kim jest naprawdę. Nie czując strachu, że zostanie oceniony, i bardzo mu się to podobało. Zobaczcie liska Benito. Słuchajcie, on na początku był, nie wiem, czy go dobrze widać, bo tu tak słońce pada dzisiaj. Kochani, mamy tydzień bibliotek. Bardzo się cieszę, że akurat właśnie tę książkę odnalazłam w swoich zbiorach i mogę właśnie w tym ważnym tygodniu bibliotek przedstawić Wam opowiadania z tej książki. Słuchajcie, one niosą wiele nauk i dla Was, i dla Waszych rodziców, i dla nas nauczycieli, i dla wszystkich. Ojej, słuchajcie, trochę mrużę oczy i tak dziwnie pachnie za oknem. Taki jakiś dym leci, okropny. Uff, mam nadzieję, że to szybko minie. I słuchajcie, Jeżeli macie jakiś talent, a każdy człowiek ma talent do czegoś. Jeden może właśnie pięknie śpiewa, drugi gra na jakimś instrumencie, a trzeci może po prostu wysoko skacze. Każdy z nas jest cenny. Każdy ma ukryty talent. I wiecie, co jest najważniejsze? Żeby nigdy nie śmiać się z nikogo, tylko doceniać jego talenty, wspierać, mówić: fajnie ci to wyszło, spróbuj, na pewno ci się uda. To jest, słuchajcie, tak jak podać rękę drugiemu człowiekowi, jako taką podporę, pomoc. Liczę na to, że wy ujawnicie swoje talenty. Już ujawniliście, słuchajcie, bo dostałam kilka pięknych, przepięknych prac plastycznych, ilustracji do moich poczytajek. Ja się bardzo cieszę, że słuchacie tych poczytajek. Ja też, słuchajcie, na początku trochę się wstydziłam, myślałam, że nikt tego nie będzie słuchał, że trochę to bez sensu wszystko, ale wiecie co, robię to, co lubię, naprawdę. Zawsze marzyłam, żeby pracować może w radiu albo w telewizji. Zawsze lubiłam teatr, bawiłam się kiedyś w kółko teatralne. Występowałam nawet w smokach, o których Wam dzisiaj czytam. Najważniejsze, robić to, co się lubi. I nie bójcie się tego. Pa, cześć, całuski.